O bezpieczeństwo na terenach kolejowych dba Straż Ochrony Kolei. To formacja, która działa niczym kolejowa policja. Jej funkcjonariusze na co dzień pilnują bezpieczeństwa pasażerów, zabezpieczają pociągi towarowe, konwojują przesyłki specjalne. Czy funkcjonariusze mają broń? Jakie są ich uprawnienia? W tym odcinku poszukamy odpowiedzi na te pytania. Sprawdzimy, do jakich przestępstw i wykroczeń dochodzi na kolei najczęściej oraz opowiemy o akcjach specjalnych prowadzonych przez grupy operacyjno-interwencyjne Straży Ochrony Kolei, czyli jednostki specjalne, które są wysyłane do najtrudniejszych zadań w terenie. Straż Ochrony Kolei jest umundurowaną i uzbrojoną formacją osadzoną w strukturach polskich linii kolejowych. Odpowiada za kontrolę przestrzegania przepisów porządkowych na obszarze kolejowym, a także ochronę życia, zdrowia ludzi oraz mienia na obszarze kolejowym, w pociągach i innych pojazdach kolejowych. To służba z tradycjami. Jej pierwsze zręby powstały po I wojnie światowej w 1918 roku. Była wówczas organizacją o charakterze militarnym, a jej funkcjonariusze posiadali szerokie uprawnienia. Dziś odpowiedzialność SOK jest podobna jak policji. Inne są jednak uprawnienia funkcjonariuszy oraz specyfika terenu, na którym zapewniają bezpieczeństwo. Uzupełnieniem funkcjonariuszy liniowych są patrole grup operacyjno-interwencyjnych Straży Ochrony Kolei. To taki oddział specjalny w strukturach formacji. Mają oni trudniejsze zadania w terenie niż pozostali funkcjonariusze. Rozbrajanie napastników, rozpracowywanie grup przestępczych, pościgi za złodziejami czy ujawnianie kontrabandy to ich domena. W tym celu funkcjonariusze grup operacyjno-interwencyjnych przechodzą specjalne szkolenia, m.in. z zakresu wschodnich sztuk walki, strzelania oraz kursy prowadzone przez instruktorów Straży Ochrony Kolei, którzy byli szkoleni przez funkcjonariuszy z pododdziałów antyterrorystycznych policji. Centralną jednostką jest Komenda Główna Straży Ochrony Kolei. Podlega jej 18 komend regionalnych. Są one zlokalizowane w Warszawie, Łodzi, Siedlcach, Lublinie, Kielcach, Krakowie, Przemyślu, Katowicach, Tarnowskich Górach, Częstochowie, Gdańsku, Iławie, Bydgoszczy, Wrocławiu, Opolu, Poznaniu, Zielonej Górze i Szczecinie. Ich działalność skoncentrowana jest w oparciu o 82 posterunki Straży Ochrony Kolei. W ciągu doby Straż Ochrony Kolei nadzoruje porządek na blisko 19 tysiącach kilometrów czynnych linii oraz w ponad 500 pociągach pasażerskich i towarowych.
Według statystyk Straży Ochrony Kolei do kradzieży na terenie kolejowym dochodzi niemal co drugi dzień. W 2010 roku zanotowano 13 426 różnych zdarzeń o charakterze przestępczym, z czego m.in. 1/3 jest wykrywana. Najczęściej dochodziło do wybryków chuligańskich. Zanotowano 3920 takich zdarzeń. Pozostałe zdarzenia, które zanotowano w 2010 roku, to kradzieże przesyłek wagonowych 2449 takich sytuacji, kradzieże urządzeń związanych z bezpieczeństwem 1628 incydentów, dewastacje urządzeń związanych z bezpieczeństwem 1234 akty wandalizmu, obrzucanie pociągów 1067 takich zdarzeń. Sposobem na poprawę bezpieczeństwa wokół dworców kolejowych i zmniejszenie liczby wybryków chuligańskich jest monitoring wizyjny. System kamer działa prewencyjnie, odstrasza potencjalnych złodziei, ale też zapewnia lepszy nadzór nad kontrolowanym terenem. Na posterunku na dworcu w Częstochowie działa instalacja składająca się z 48 kamer rozmieszczonych w różnych miejscach, m.in. na peronach, przejściach podziemnych i pomieszczeniach dworca.
Monitoring wykorzystywany jest w miejscach najbardziej zagrożonych, to jest przy wsiadaniu do pociągu i wysiadaniu z niego, przy wejściach na perony, tam gdzie dochodziło do tej pory do kradzieży. Dzięki zastosowaniu tego właśnie monitoringu rejestrujemy coraz większy spadek tych zdarzeń. Po prostu jest coraz bezpieczniej.
W centrum monitoringu stale dyżuruje funkcjonariusz, który na bieżąco śledzi sytuację na obserwowanym terenie. Jeśli zauważy coś podejrzanego, np. osobę dokonującą kradzieży, natychmiast powiadamia komendanta zmiany, który wysyła w to miejsce patrol znajdujący się najbliżej zdarzenia.
Tak, słucham? Rozbój, czwarty peron? Z nożem, jak wygląda? W kapturze, rozumie? Poszedł, idziemy.
W takiej sytuacji patrol, który interweniuje, ma prawo ująć sprawcę, by jak najszybciej przekazać go w ręce policji. Jeśli napastnik będzie zachowywał się agresywnie, funkcjonariusze mogą wykorzystać środki przymusu bezpośredniego: siłę fizyczną, pałkę służbową, kajdanki, miotacze gazu, psa służbowego, a w ostateczności broń palną. Uprawnienia te są bardziej ograniczone niż policjantów, ale przy sprawnym ich zastosowaniu pozwalają na opanowanie niebezpiecznej sytuacji.
Dzięki zastosowaniu takiemu monitoringowi możemy szybko ujmować sprawców zdarzenia, gdyż są oni ujmowani, na gorącym uczynku. Dzięki łączności i współpracy ze służbami takimi jak policja, Straż Graniczna, które też znajdują się zazwyczaj w terenie działania danego dworca, ujmujemy tych sprawców coraz więcej. Wszystkie nagrania zarejestrowane przez monitoring służą jako dowód w sprawie.
Systemy monitoringu funkcjonują przede wszystkim na dużych dworcach i niektórych stacjach. Na tych największych dworcach liczba wykorzystywanych kamer dochodzi nawet do 100.
Służba polegająca na zapewnieniu bezpieczeństwa na obszarach kolejowych nie jest dla każdego. Wymaga szczególnych predyspozycji. Kandydat musi być sprawny fizycznie i psychicznie do służby w formacjach uzbrojonych. Nie może być karany i powinien mieć wykształcenie co najmniej średnie. Zanim rozpocznie pracę, musi przejść jeszcze ścieżkę szkoleń. Szkolenie podstawowe na funkcjonariusza, jak również kursy na podwyższenie kwalifikacji odbywają się w Ośrodku Szkolenia Zawodowego Straży Ochrony Kolei w Zbąszyniu, a także w jego filiach w Iławie, Przemyślu i Siedlcach.
Funkcjonariuszy szkolimy na kursach kwalifikacyjnych przygotowujących do pracy, jak również szkolimy funkcjonariuszy na kursach stanowiskowych, które przygotowują naszych funkcjonariuszy do kierowania zespołami ludzkimi.
Kandydat na funkcjonariusza najpierw przez 30 dni poznaje zasady pracy w Straży Ochrony Kolei w jednostkach macierzystych, a następnie przechodzi dwumiesięczne szkolenie w ośrodku w Zbąszyniu. Kurs ten nie tylko uwzględnia elementy potrzebne w typowej służbie funkcjonariusza Straży Ochrony Kolei, ale pozwala poznać specyfikę obszaru kolejowego. W ośrodku szkolone są psy, które pomagają funkcjonariuszom na służbie. Są to specjalnie tresowane psy patrolowo-obronne i tropiące. W trakcie trwającego 52 dni szkolenia pies funkcjonariusz uczony jest posłuszeństwa i zachowań agresywnych.
Posłuszeństwo jest potrzebne ze względu na specyfikę pracy w Straży Ochrony Kolei. Na dworcach, pociągach jest bardzo duże natężenie ruchu, w związku z czym pies musi być posłuszny, musi chodzić przy nodze. Przy różnego rodzaju akcjach typu zasadzki pies musi również być cicho, nie może zachowywać się głośno, aby nie zdradzić pozycji funkcjonariuszy.
Trzeba jednak pamiętać, że w służbie Straży Ochrony Kolei pies jest narzędziem w rękach człowieka i to bardzo niebezpiecznym narzędziem.
Psy szkolimy w celu ujęcia niebezpiecznych przestępców. Pies musi po wypuszczeniu go, podaniu mu komendy bierz, musi dobiec do niebezpiecznego przestępcy, ująć go i przytrzymać go do momentu, aż patrol dobiegnie i obezwładni tego przestępcę.
Poza ćwiczeniami z pozorantem, elementem szkolenia psów jest również tor przeszkód. Jest on potrzebny ze względu na specyfikę zadań na terenie kolejowym. Psy uczą się zachowywać w różnych warunkach, tak żeby w przyszłej pracy elementy infrastruktury kolejowej, mosty, przepusty czy schody na dworcach nie były dla nich problemem. O ile zadania funkcjonariusza w zakresie pilnowania porządku na dworcach czy w pociągach w wielu aspektach są takie same jak czynności funkcjonariusza innych służb porządkowych, tak nadzór nad szlakami kolejowymi jest specyficznym zadaniem. Kradzieże węgla i miału usypywanego z wagonów, podobnie jak kradzieże sieci trakcyjnej czy elementów infrastruktury, są przeprowadzane przez zorganizowane grupy przestępcze. Chociaż pod względem wartości kradzieże te często nie powodują dużych strat, to są szalenie niebezpieczne. Brak elementu toru może spowodować wykolejenie pociągu, a nawet katastrofę. Dlatego rozpracowywaniem szajek grasujących po terenach kolejowych zajmują się nie tylko funkcjonariusze liniowi Straży Ochrony Kolei, ale też grupy operacyjno-interwencyjne.
Na Śląsku działa wiele zorganizowanych grup przestępczych, które zajmują się typowo kradzieżą samego węgla, koksu czy miału węglowego. No, są to grupy bardzo dobrze przygotowane do tego procederu. Oni już wiedzą, ile można ukraść, żeby to było wykroczenie, żeby wartość nie przekroczyła 250 zł.
Rozpracowanie całej grupy przestępczej trwa nieraz miesiącami. W takich przypadkach nie wystarczy zatrzymanie pojedynczego złodzieja. Trzeba zaplanować strategiczną akcję zatrzymania złodziei. W sierpniu tego roku zmieniły się przepisy kodeksu karnego, który przewiduje za kradzieże infrastruktury kolejowej surowe kary od 6 miesięcy do nawet 8 lat pozbawienia wolności.
Nowelizacja kodeksu karnego wprowadziła nowy artykuł, który przewiduje wysokie kary dla sprawców, którzy ingerują w drogę kolejową, czyli w torowisko, sieć trakcyjną. Jest to kara od pół roku do 8 lat pozbawienia wolności. No jest to taki nasz sprzymierzeniec teraz, jeżeli chodzi o walkę z kolejowymi przestępcami. Myślę, że będzie często stosowany i troszkę ukróci te zdarzenia na obszarze kolejowym.
Gorącym okresem na kolei będą Mistrzostwa Euro 2012. Jak przy każdej imprezie masowej, duża ilość podróżnych, przy tej okazji kibiców i emocje tłumu mogą doprowadzić do niebezpiecznych i nieprzewidzianych zdarzeń. Dlatego funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei szkolą się, jak reagować w takich sytuacjach. Wiedza o możliwych zagrożeniach, sposoby ich opanowywania oraz zaufanie do innych osób z zespołu to elementy, które są w trakcie takich akcji rozwijane. Ćwiczenia, które przeprowadzane są wspólnie z innymi służbami, m.in. Policją, ABW i Strażą Graniczną, pozwalają na opanowanie technik reagowania, określenie procedur w trudnych sytuacjach. Do zabezpieczenia imprez masowych, w tym zbliżającego się Euro 2012, szkolone są też psy służbowe. Straż Ochrony Kolei współpracuje z innymi służbami nie tylko przy okazji zabezpieczania imprez masowych. Z policją przeprowadzane są wspólne patrole na dworcach, a ze Strażą Graniczną kontrolowane są pociągi, czy nie są w nich przemycane towary bez polskich znaków akcyzy skarbowej.
Nasza współpraca ze Strażą Ochrony Kolei oczywiście dotyka sprawy kolejowych przejść, czy to przejść kolejowych, towarowych, czy też przejść granicznych, gdzie odprawiamy międzynarodowe pociągi jadące z Ukrainy na Ukrainę i tutaj zwłaszcza w przejściach granicznych współdziałamy ze Strażą Ochrony Kolei.
Funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei współpracują też z Żandarmerią Wojskową, Inspekcją Transportu Drogowego, organami kontroli skarbowej oraz Strażą Miejską. Pozwala to na pełniejszy nadzór nad wszystkimi zdarzeniami na kolei.
Teren kolejowy to obszar, na którym dużo się dzieje. Otwarte przestrzenie wzdłuż linii kolejowych, specyficzne obiekty inżynieryjne, a także zamknięte pomieszczenia dworców łączą elementy taktyczne z koniecznością strategicznego planowania. Taka służba nie jest łatwa i stwarza wiele zagrożeń. Aby ją wykonywać, potrzebna jest dobra znajomość kolei. Dlatego patrol policji czy Straży Granicznej nie zastąpi funkcjonariuszy Straży Ochrony Kolei na tak specyficznym obszarze kolejowym. W celu podnoszenia poczucia bezpieczeństwa w tym obszarze potrzebna jest dalsza współpraca wszystkich służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo publiczne.